Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4 Puchar Świata w sezonie 2024-2025. Moi drodzy, nie przedłużamy dłużej w ogóle, tylko kontynuujemy ten Puchar Świata. Pius Paschke na prowadzeniu przed Naokim Nakamurą i Filipem Raimundem, więc bardzo ciekawie, Niemcy w bardzo dobrej formie byli w Lillehammer. Pytanie, czy w Kuusamo to się powtórzy? No a dzisiaj rozpoczyna te zawody Anže Lanišek, na razie bez punktów. No ale może to są takie zawody, gdzie... Ho, ho, panie Lanišek. Raczej nie. Czyżbym odciążniki kuźwa powyjmował? Może tak być. Kamil Stoch z numerem drugim. I też problemy od razu na wyjściu z progu Kamila i to jest bardzo słaby skok, 113 metrów Kamila Stocha. Niestety Kamil również raczej do drugiej serii nie awansuje. Tate Franz, reprezentant Stanów Zjednoczonych. No i uwaga, na razie te skoki moje są dalekie od ideału i Tate Franz również problemy. To jest 128,5. <coughs> To prawda prowadzenie, ale no ten skok nie był dobry. Maximilian Ortner. No i Ortner, tutaj już lepiej to wyglądało od reszty, no i dłuższy skok, mianowicie 134,5 metra, no i prowadzi z ogromną przewagą nad resztą. Valentin Fubé, reprezentant Francji i zobaczmy, jak daleko, to nie będzie też dobry skok Valentina Fubé, choć ciągnął ten skok jak mógł najdalej i udało mu się na drugie miejsce skoczyć 132,5 metra. Władimir Zografski z numerem 6. Jedyny Bułgar stawcy już od wielu, wielu lat. No, ale dzisiaj czy będzie to skok idealny? No! Wyciągnął maksimum z tego skoku i 135, jak widzimy, to był maksimum 1/10 za Maksymilianem Ortnerem, więc notami za styl tutaj przegrał Jan Herl z numerem 7. No i Jan Herl, czy to będzie daleki skok? Stara się. No i brawo, brawo, jeszcze raz brawo, 135 metrów i to musi być prowadzenie bez dwóch zdań. Felix Trans, Truns, Truns, Trans. Czy to istotne? Jakie nazwisko? Raczej nie. Ważne, że to Szwajcar, który no stara się jak może i 135 daje mu czwarty rezultat w tym momencie. Andreas Wellinger. No, jakbym się spodziewał Niemców na czele, to raczej z nim. No, ale on na razie odstaje od reszty. No i widać, że w tym konkursie raczej nie poprawi się zbytnio, bo piąte na razie miejsce na 9 skaczących. Nie daje mu to za dużych szans. Frederik Willumstad.
No, Norwegia opłakanie na razie, można powiedzieć. W Lillehammer nie było szału, ale tutaj w Kuusamo Willumstad pokazuje, proszę Państwa, ja tutaj się w tym roku będę liczył 142,5, no i prowadzenie z ogromną przewagą. Domen Prevc. Reprezentant Słowenii, brata Cenę oraz Petera już nie ma, został tylko on, no i na razie ten skok drugi, trzeci, ósmy. Więc daleko, bardzo daleko. Stefan Laje, reprezentant Niemiec i uwaga, jak daleko pofrunie reprezentant Niemiec będzie na pewno próbował. I proszę bardzo, reprezentant Niemiec na prowadzenie 142,5. Bonoty fenomenalne 4 razy 19,5, tylko 19 od Japończyka. No i prowadzi o punkt przed Norwegiem Willumstadem. Paavo Romppainen, pierwszy z Finów, jakiego będziemy oglądać właśnie u nich Kuusamo. I popatrzmy, Paavo, jak on sobie tu poradzi. Wygląda to nieźle i to jest bardzo dobry skok. Romppainena, miejsce trzecie, 138,5 metra i bardzo wysokie oceny otrzymał również, więc to na pewno jest warte uwagi. Kilian Peier. No i Kilian, to wyjście z progu mogło być chyba lepsze, ale ostatecznie nie był to zły skok. <coughs> I daje to czwarte miejsce. Brawo! Czas na Markusa Eisenbichlera. Co zrobi reprezentant Niemiec? Kolejny, którego już dzisiaj oglądamy. No ale Markus na razie bez szaleństw skacze. No i tutaj skok taki średniawka, piąte miejsce na chwilę obecną. No więc Wellinger najgorzej z Niemców. Znowu się to niestety sprawdza. Stefan Kraft. Jak daleko reprezentant Austrii będzie w stanie odlecieć? Oj, na razie wydaje się, że nie odleci zbytnio, choć poniosło go tutaj powietrze pod narty i 139,5 z trzema dwudziestkami zajmuje trzecie miejsce w tym momencie Austriak, więc ładnie to wyciągnął. Daniel Tschofenig. No i Daniel Tschofenig, on natomiast troszkę chyba za bardzo zaufał w górę w wyjściu z progu, no ale znowu noty wysokiej, piąte miejsce Austriaka, no. Kasperi Valto. No i Kasperi Valto, reprezentant Finlandii, Romppainen, nieźle. Kasperi chyba gorzej. Ósme miejsce w tym momencie Fina, za Eisenbichlerem przed Herlem. Halvor Egner Granerud. Czekają na tego Graneruda, który wróci, żeby znowu skakał tak, jak potrafił, na najwyższym poziomie. No i w tym momencie szóste miejsce nie jest złym wynikiem oczywiście, bo na pewno jest jakiś progres, jeżeli chodzi o jego skoki. Paweł Wąsek.
No i Paweł Wąsek, wyjście z progu, nie najgorsze, no ale brakuje odległości po raz kolejny 138. No daje piąty wynik Polakowi, nie jest to oczywiście zły rezultat, patrząc na to, że Kamil jest dopiero 19. Niko Kytosaho. No i Niko, spokój w locie, ale chyba zbyt wycofał się z tymi nartami, no i dziewiąte miejsce dopiero Fina. A mogło być zdecydowanie lepiej. Alex Insam. Zobaczymy, jak Alex Insam odleci. No ładnie, ładnie, koło 140. 139 i miejsce czwarte Włocha, więc pokazał klasę. Oby Dawid Kubacki również tak daleko skoczył. Bardzo byśmy tego oczywiście chcieli. Dawid. No i Dawid Kubacki, proszę bardzo, proszę bardzo, Dawid. No jak na zawołanie. 140,5 i miejsce trzecie, bardzo wysokie oceny po raz kolejny. Brawo Dawid, w końcu są te skoki, jest ta powtarzalność, oby w drugiej serii również. Fatih Arda Ipcioglu. I reprezentant Turcji, ależ tu odleciał i daleki skok. 142,5 daje drugie miejsce reprezentantowi Turcji. Ulala. No ładnie to zrobił. Karl Geiger. Nie. No więc reprezentant Niemiec psuje swój skok. No i raczej szanse na awans do drugiej serii to na pewno. Ryoyu Kobayashi. No i Ryoyu, uwaga, Ryoyu pięknie w locie. Daleki skok i miejsce pierwsze, 143,5, wystarcza 80, żeby objąć prowadzenie. Brawo, Ryoyu. Maciej Kot. Oj Maciek, to wyjście z progu mogło być zdecydowanie lepsze, ale ostateczności nie było tak katastrofalnie. Miejsce piąte, szkoda, że noty nie były troszkę wyższe, bo odległość była wyborna. Manuel Fettner. Oglądamy coraz to dłuższe skoki, no ale nie ma co się dziwić, zaczynają się sami już najlepsi. Manuel Fettner także daleki skok 141,5. <clears throat> No i miejsce szóste między Maćkiem Kotem a Dawidem Kubackim. Jacques Mogel.
No to jest dopiero po weekendzie w Lillehammer, to dopiero stawka się jeszcze przemiesza. Turniej cztery skoczni nam wiele pytań da, odpowiedzi na wiele pytań nam da. 10. miejsce Jacques'a Mogela w tym momencie. No oczywiście ten skok nie był popsuty, no ale zawsze mogło to być lepiej. Kevin Bickner. Ojojoj, Amerykanin tutaj błąd na progu. No i wyciąga z tego skoku max, ale to jest 18. rezultat, więc bardzo daleko. Czas na Keiichiego Sato. Jak sobie poradzi reprezentant Japonii? Wygląda to obiecująco i będzie prowadzenie. 145,5 metra, moi drodzy. Nie mogło to się inaczej skończyć, jak właśnie prowadzeniem. Brawo, Keiichi Sato. Czas na Artti Aigro. Także Estończyk tutaj w tym sezonie może być wiodącą postacią, o ile nie wpadnie w kryzys. A ten pierwszy już się pojawia. 14 w tym momencie miejsce za Pawłem Wąskiem przed Danielem Czoweniem. Antti Aalto. Chyba najlepszy w tym momencie Finn w stawce. No i zobaczmy, czy dzisiaj awansuje do drugiej serii. Awansuje i będzie to w tym momencie miejsce siódme, więc najlepiej z Finów ex aequo z Manuelem Fettnerem jak na razie. <clears throat> Michael Hayböck. No zawsze dużo wymagają od niego, ale on często ma problemy. No i dzisiaj jest taki konkurs, który ma problemy. 27. miejsce, no i raczej Michael Hayböck dzisiaj poza awansem. Christopher Eriksen Sundal. Młody talent z Norwegii, ale czy jest w stanie skakać na takim poziomie przez cały sezon? Na razie 11. miejsce Norwega. Więc nie najgorzej, ale mogło być też lepiej oczywiście. Lovro Kos. No Słoweńcy szukają tego, który będzie ich prowadził przez cały sezon. No i może takim skoczkiem będzie Lovro Kos, bo na razie siódmy wynik. Ex aequo z Fetterem i Salto. Zobaczymy. Francesco Cecon. Też dobrze wszedł w sezon. Pytanie, jak długo będzie się utrzymywał w tej topce, bo na razie skacze wybornie i ten skok udowadnia to. 10. miejsce reprezentanta Włoch i robi swoje tak naprawdę. <clears throat> Junshiro Kobayashi. No, musi ustabilizować swoje skoki, bo potrafi naprawdę super skoki przeplatać tymi gorszymi. Teraz czwarte miejsce mamy w pierwszej czwórce trzech Japończyków. No, zaczyna się ciekawie robić. Johan Andre Forfang.
No i Forfang, moi drodzy, skacze. Daleko, ale z upadkiem. No chyba to już przerabiał w tym sezonie. 143,5, 35 miejsce bez awansu. No ale raczej ten skok był daleki, to obejrzymy go w drugiej serii. Ale czy będzie walczył o punkty? To się okaże. Timi Zajc przed nami. No ten skok Timiego na miejsce 14, więc bez szału. No ale w drugą serię sobie zapewnia. Marius Lindvik. No Lindvik, wyjście z progu mogło być zdecydowanie lepsze, ale sam skok sobie nie był zły. Miejsce 11 Norwega ex aequo z Czekonem. Nie jest źle, moi drodzy. No i Ren Nikaido. Ale tych Japończyków tu jest jak mrówek dzisiaj. No i zobaczmy, czy Ren Nikaido dołączy do swoich kolegów. No na razie raczej nie, bo to będzie miejsce 14, więc troszkę dalej. Ale jak widać, Japończycy świetnie tutaj. Dyspozycja w Kuusamo, Simon Ammann. Troszkę dał nam nadzieję po tym pierwszym konkursie w Lillehammer, że może to być jego obudzenie w tym sezonie, ale no to był pierwszy konkurs, teraz 17 miejsce, w poprzednim nie awansował nawet do 30, więc zobaczymy, jak to się ostatecznie zakończy. Aleksander Zniszczoł. Oj, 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 Olek problemy po wyjściu z progu. Czy odleci jeszcze? Nie, nie odleci z tego Olek. 30 w tym momencie miejsce, no ale zaraz przed nami jeszcze paru skoczków, więc nie awansuje raczej Olek. Stefan Embacher między innymi. Czy on wytrzyma presję natomiast, bo to też jest młodziutki skoczek. No i podobnie jak Olek Zniszczoł 28 miejsce, więc on też czeka, a Olek już niestety odpadł. Adrian Titel. No i Adrian Titel to będzie dobry skok Adriana Titela. No i reprezentant Niemiec po raz kolejny pokazuje klasę. Druga lokata w tym momencie. Keiichi Sato, Adrian Titel, pierwsza dwójka. No a my spójrzmy, co zrobi Gregor Deschwanden w takim bądź razie. Oj, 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 oj. Panie Deschwanden, takich skoków to lepiej nie robić. 26 w tym momencie miejsce. Awans ma, ale co z tego, jak to będzie odległa pozycja. Filip Raimund. No i Filip Raimund też tutaj odpala rakietę, reprezentant Niemiec. No i świetny skok, 144 metry, więc 1,5 metra bliżej od Keiichiego, ale jest tuż, tuż za nim, 1,2 punktu, więc emocje będą sięgać zenitu drugiej serii. Naoki Nakamura, jeszcze jeden Japończyk. Moi drodzy, i spójrzmy, ile Nakamura skoczy krócej, więc on tutaj będzie musiał przebijać się, bo to jest 18 miejsce. No i został Pius Paschke, lider Pucharu Świata obecnie.
Zobaczymy, czy również po tym konkursie będzie mógł z tego miana się cieszyć. Na razie musi oddać dobry skok, żeby awansować do drugiej serii. A ten skok jest taki sobie. 15. miejsce co prawda jest, ale trzeba będzie odrabiać ex aequo z Dawidem Kubackim. Ale po pierwszej serii mamy batalię japońsko-niemiecką. Na prowadzeniu Keiichi Sato, na drugim miejscu Filip Raimund, trzecie miejsce Adrian Titel, czwarty Ryoyu Kobayashi, piąty Stefan Laje, szósty Junshiro Kobayashi, siódmy Fatih Arda Ipcioglu, ósmy Frederik Wilumstadt, dziewiąty Maciej Kot, dziesiąte miejsce Fettner, Alto i Lovro Kos. My dalej szukamy Polaków, oprócz Macieja Kota mamy na 15. miejscu Dawida Kubackiego, następnie 26 jest Paweł Wąsek i na tym się niestety nasza klasyfikacja dzisiaj kończy, moi drodzy. Olek Zniszczoł nie awansował, no i oczywiście Kamil Stoch także nie awansował do drugiej serii, więc czekamy, co się wydarzy w drugiej serii. No i oczywiście będziemy mieć jeszcze Johanna Andre Forfanga, 31 miejsce, 143,5 metra, nota 137,3. No i zobaczymy, czy w drugiej serii będzie w stanie poprawić tą odległość, albo chociaż wyrównać to, co miał. No raczej nie. Więc tutaj w tym momencie jest prowadzenie 140, ale raczej no nie uda mu się tu punktu zdobyć. No chyba że będą bardzo psuć swoje skoki inni. Halvor Egner Granerud jest pierwszy z nich. No ale to jest rodak, więc raczej tutaj tak nie będzie, choć 139,5 to nadal jest poniżej oczekiwań, jeżeli chodzi o Graneruda. Gregor Deschwanden wysoko w klasyfikacji generalnej, ale niestety dzisiaj w pierwszej serii troszeczkę zawiódł, więc zobaczymy, czy w drugiej odpali rakietę. No na pewno było lepiej od razu, jest 142,5, noty także wyższe. No i w tym momencie prowadzi pytanie, czy mocno się przebije. To się okaże już za chwilę. Daniel Tschofenig, miejsce 28. Daniel, uwaga, ile? No nie przeskoczy Deschwandena, to na pewno miejsce drugie, więc tyle udało się, 141 metrów Tschofeniga. RT Aigro, miejsce 27. No, w drugiej serii czy będzie chciał poprowadzeniem knąć? No ten skok tak pachniał prowadzeniem 141,5, ale zabrakło mimo wszystko. To jest nadal 1,9 punktu straty do Deschwandena. Paweł Wąsek. No będą punkty dla Pawła Wąska, to jest na pewno dużo, ale no czy coś więcej? Raczej nie. To jest piąte miejsce w tym momencie, więc przedostatni, tylko wyprzedza Forfanga. No i obawiam się, że dzisiaj punkcik tylko dla Pawła Wąska. Paweł Romppainen, miejsce 24. No i Finn może zapunktować i to solidnie, jeżeli skoczy w drugim także dobrze. No jest 139, więc poprawka i miejsce czwarte w tym momencie Fina. Więc nie jest tak źle, jakieś punkty na pewno dzisiaj wywiezie. Jacques Mogel.
No, Jacques Mogel, ten skok powinien być dobry, ale zabrakło czegoś tutaj jednak. Trzecia lokata Jacques'a Mogela. No myślałem, że będzie troszkę dalej. Cały czas Deschwanden prowadzi, przebija się w tej stawce. Alex Insam, miejsce 23. Oj, Alex Insam, popatrzmy jak daleko. No chyba na Insamie się zakończy to przebijanie, bo 142,5. No musi objąć prowadzenie, nie było innej opcji. Przewaga z pierwszej serii też robiła swoje. Christopher Eriksen Sundal, miejsce 22. No i Christopher, piękny ten skok powinien być i taki jest. Trzecia lokata Norwega, no bo więcej no nie był w stanie tutaj uczynić. Simon Ammann, jest druga seria, to teraz trzeba się brać za odrabianie strat, panie Ammann. Czy jesteś w stanie to uczynić? No ja myślę, że jesteś, ale no forma chyba na turniej będzie szykowana. 141,5 miejsce w tym momencie drugie dla Ammanna. Timi Zajc, miejsce 19. Oj, Słoweniec, nie za dobrze to wyglądało na progu, ale jak go tu podniósł ten wiaterek i prowadzenie w tym momencie dla Zajca. Brawo dla Słoweńca, brawo. Naoki Nakamura, wicelider Pucharu Świata. No ale w pierwszej serii nie było za dobrze, a w drugiej zanosi się, że na razie nie będzie prowadził. Jednak prowadzi ex aequo z Zajcem, więc Nakamura no zrobił minimum roboty. Ale co dalej? Stefan Kraft na miejscu 18. No i Stefan Kraft znowu nisko nad zeskokiem. No ale to jest jego parabola zawsze i piąte miejsce w tym momencie. No niestety, ale brakło tu odległości. Ren Nikaido, reprezentant kolejny Japonii. A nie zapominajmy, najlepsi są w dziesiątce. Ren tutaj za krótko, żeby na prowadzenie ruszyć. Czwarte miejsce ex aequo z Ammannem dla Japończyka. Dawid Kubacki, miejsce 15. No i Dawid próbuje, Dawid, ale to będzie za krótko. Żeby walczyć z tymi najlepszymi, mocno spadnie w tym momencie dziewiąte miejsce, więc daleko, daleko będzie dzisiaj Dawid. No i co nam pokaże lider Pucharu Świata? Pius Paschke przed nami i spójrzmy, ile wyciągnie z tego skoku. No nie za dużo. Więc tutaj siódme dopiero miejsce ex aequo z Deschwandenem. Za Nakamurą dzisiaj kończy, więc zobaczymy, co się wydarzy w stawce. No ale miejsce 13 to jest Francesco Cecon. On na razie bardzo równy i pytanie, czy przeskoczy. Raczej mi się wydaje, że tak. Prowadzenie oczywiście dla Cecona, więc no on zrobił swoją robotę. Mariusz Lindvik, miejsce 13.
Oj, Lindvik, druga seria to nie będzie jego mocna strona i to jest bardzo kiepski skok. Miejsce 18 w tym momencie, więc ostatnie, więc Paweł Wąsek się cieszy, bo 2 punkty dzisiaj przytuli. Manuel Fettner. Miejsce 10. Manuela Fettnera, najlepszy z Austriaków, ale czy w drugiej serii również będzie tym najlepszym? Raczej nie, bo upadł. I będzie za Forfangiem, więc Forfang ucieszy się, punkcik będzie dla niego dzisiaj. No a Fettner, no załamany, że tego nie wylądował. Antti Aalto. I Aalto, uwaga, ile odskoczy? Nie odskoczy. To będzie miejsce 10 w tym momencie, ex aequo z Sundalem. Więc ta pierwsza dziewiątka się trzyma. Lovrokos także był na 10. miejscu po pierwszej serii. No ale jak w drugiej skoczy, to jest bardzo istotne. W drugiej nie ma tego noszenia, które by mu pomogło i to jest dopiero 14. rezultat Lovrokosa. To jest tragedia. Maciej Kot, oby Maciek skoczył lepiej. Liczymy na ciebie, panie Macieju. No i Maciej Kot troszkę inaczej poleciał i troszkę lepiej, ale to będzie miejsce czwarte, więc nie najgorzej, panie Maciej Kot. No może jeszcze się uda w dziesiątce być, zobaczymy. Frederik Willumstad przed nami, miejsce ósme. No i najlepszy z Norwegów, jakby nie patrzeć, ale po drugiej serii już nim nie będzie, bo spadnie daleko na 16. miejsce. Najlepszy w tym momencie z Norwegów Sundal na 11. No a my wkraczamy. Fatih Ardaipcioglu, a potem koncert Niemców i Japończyków. Oj, Fatih także popełnia błąd na progu. No i tutaj spadnie też mocno. 18. miejsce dopiero, więc też daleko, daleko w tyle. No i zaczynamy. Pierwszy Junshiro Kobayashi, miejsce szóste. No i czy Junshiro w końcu skoczy tak jak powinien? No to był niezły skok i obejmie prowadzenie. 0,2 punktu przed Cecconem, więc on robotę wykonał. Teraz reprezentant Niemiec, Stefan Laje. Jak on tutaj będzie się pokazywał, z jakiej strony. Oj, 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 tutaj błąd na progu, ale mimo wszystko skok daleki i obejmuje prowadzenie 142,5. No i brawo, co teraz Ryoyu Kobayashi zrobi? Miejsce czwarte, 143,5 w pierwszej. Pytanie, czy jest w stanie oddać takie dwa równe skoki? No właśnie. Ryoyu jeszcze nie na tym poziomie jest w tym sezonie. Szóste miejsce za Nakamurą dzisiaj skończy. Stefan Laje prowadzi. Kolejny z Niemców, Adrian Titel. Miejsce trzecie.
No i Titel, uwaga, ile dobry skok, ale chyba nie na prowadzenie. Jednak tak, dwóch Niemców na prowadzeniu, a jeszcze trzeci tu zaraz skoczy, czyli Philipp Raimund. Ależ oni są mocni w tym sezonie. Philipp Raimund, spójrzmy, ile skoczy Philipp Raimund, popatrzmy. No nie ma tego skoku, nie ma tej odległości, ale na miejsce drugie skakuje, więc w tym momencie Niemcy mają całe podium i pytanie, czy Keiichi Sato coś zmieni tam? No ma szansę wielką, no ale trzeba daleko skoczyć, to jest coś, co trzeba otrzymać, a Keiichi Sato nie pozostawia złudzeń dzisiaj nikomu. 142 metry i to on dzisiaj wygrywa te zawody. No, troszkę utarł nosa Niemcom Keiichi Sato, ale piękne dwa dzisiaj skoki no, spowodowały przy wysokich ocenach, że wygrał te zawody. 322 ostatecznie nota, na drugim miejscu Adrian Titel 317,6, Filip Raimund trzecie miejsce 316,7, dalej Stefan Laje czwarty, piąty Junshiro Kobayashi, szósty Francesco Cecon, siódmy Timi Zajc i Naoki Nakamura, dziewiąty Ryoyu Kobayashi i dziesiątkę zamyka Polak Maciej Kot. My patrząc dalej Polaków szukamy. 19. miejsce Dawid Kubacki ostatecznie skończył w tej drugiej dziesiątce. No a w trzeciej na 28. miejscu Paweł Wąsek, 29. Lindvik, 30. Forfang, Fettner dzisiaj bez punktów. Więc tak to się przedstawia. Czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Świata. No a tutaj Filip Raimund liderem w tym momencie, 170 punktów. Na miejscu drugim Adrian Titel ma 160, Naoki Nakamura trzeci 146. Pius Paschke na miejscu czwartym 142, piąty Keiichi Sato 126, szósty Gregor Deschwanden ma 104 punkty, dalej 86 Junshiro Kobayashi, ósmy Timi Zajc ma 81, dziewiąty Francesco Cecon 76, dziesiątkę zamyka w tym momencie Simon Ammann ma tych punktów 72, no najwyżej z Polaków Aleksander Zniszczoł 13, dalej Maciej Kot 17, Dawid Kubacki 26, 32 jest Paweł Wąsek, no i niestety Kamil Stoch na ostatnim miejscu z, no iloma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skoczków jeszcze punktu nie zdobyło, więc sześcioma skoczkami jeszcze Kamil Stoch jest na ostatnim miejscu. No ale moi drodzy, w tym momencie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w jutrzejszym drugim konkursie z Kuusamo. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!